Yo, w tym filmie zaprezentuję Ci trzy proste retake'i w grze Fortnite, ale zanim przejdziemy do odcinka, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na dole oraz łapeczki do góry. Wbijajcie do Discorda, którego macie w pierwszej linii opisu, a już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Let's go! Dobra, my lecimy z pierwszym retake'iem. Przy okazji możecie też dać, czy słuchać jakoś tą klawiaturę bardzo. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś to dla was uciążliwe do oglądania, ale dobra, lecimy. Jedziecie sobie normalnie na schodach, stawiacie podłogę, za sobą schody stawiacie, za sobą schody, dajecie to tak, tutaj dajecie ścianę, podchodzicie tak, żeby było o sto osiemdziesiąt, dajecie tutaj daszek za, tym, za tą ścianę i tak dajecie. Nie może, nieważne, możecie też dać te schody tak, możecie dać je tak, zależy jak wam wygodnie, albo jak się wam postawi, możecie tutaj też tak dać. Po prostu jak będzie to łatwy retake, możecie tam kogoś trafić, wiadomo. Tutaj możecie też, jak przy okazji czasami zdarza się, że kogoś tu zaboksują, to go trafię jakoś tam, tam tę ściankę postawię, potem zedytuję. A my już lecimy do retake'a numer dwa. Dobra, my teraz lecimy z, z retake'iem numer dwa. Będzie on bardzo podobny. Lecicie znowu tak samo. Stawiacie tutaj schody nad wami. Dajecie znowu ścianę, znowu daszek. Teraz schody edytujecie właśnie w ten sposób i daszek po prostu jak chcecie tam. Ja bardzo polecam tak i to jest prosty retake. Bardzo wam go polecam. Teraz przechodzimy do dwóch retake'ów, bo jeden taki bonusowy będzie, którego myślę, że sporo osób zna. Też y, może zauważyliście, że gram na klawiaturze, tak, już się przeniosłem. Więc no, za niedługo nowy film z klawiatury. Lecimy do retake'u numer trzy. Dobra, my teraz przechodzimy do retake'u numer trzy, na który jest dosyć cięższy niż poprzednie, ale mam nadzieję, że dacie sobie radę. Robicie tak, robicie dubla. I tutaj jak macie double, to robicie jeszcze, nie możecie, jak zedytujecie nawet daszek właśnie w ten sposób, albo ten, to wam to nie zadziała, musicie zedytować tak. Podłoga to tam mniej ważna, stawiacie tutaj podłogę, schody i edytujecie. A teraz wam pokażę Facewaya, który jest ciuteńkę y, trudniejszy, coś takiego. Też stawiacie dubla. I teraz stawiacie sobie dwie takie podłogi i znowu edytujecie. To za chwilę wam to pokażę w przyspieszeniu, jak to wygląda. A więc no, dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jak pomogłem, to walnijcie tego subika. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji tej na dole oraz łapeczki do góry, bo to naprawdę bardzo, bardzo pomaga w tworzeniu nowych materiałów na ten kanał. A ja już wam dziękuję. Po prostu widzimy się do następnego. Cześć!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.